Dobra, pany, jedziemy z tym koksem, nie? Słuchajcie, dzień dobry, witam wszystkich
Siema,
Jedziemy, pany!
bardzo serdecznie.
siema.
Z tej strony Cyfer, to jest najbardziej nieogarnięta gra wszechczasów, czyli Ultimate Chicken Horse.
Dawaj, go.
Tak, gramy w kuchennego konia.
Tak, gramy w kuchni. Gramy w kuchni w konia.
Kuchennego konia.
W piramidzie, w Egipcie, w kuchni.
Dobra, jak tu się akceptuje? Zaczynamy. Zaczynamy tutaj, moi drodzy. Gram, oczywiście linki do kanału będziecie mieli w karcie, tutaj ekipę, z którą gram, ponieważ u, u nich...
Zostawcie suba!
Zostawcie suba, bo na pewno będziecie mieli, czekajcie, u kogo będzie odcinek? U, u lisowego żółtka, tak?
O nie, ale lama.
Dokładnie.
Dobra.
Żółtkowego lisa będzie.
Dobra, jest, na początek nie ma żadnych pół... Ej! Chłopaki, z tego da się wyjść?
Ża- nie zamykamy spawna. Nie można zamykać spawna.
Nie zamykamy spawna, nie, nie, nie wolno, przepraszam, co to ma być? A, a, aby proszę. Jeśli chcecie oczywiście więcej odcinków, zostawcie łapę w górę, bo jak mówiłem, takie gierki będą się co jakiś czas pojawiać.
Bardzo proszę, odblokowałem.
Czekaj, jestem owcą. Zeti, pozdrawiam
Ja jestem
Ty,
cię bardzo
kozłem.
mądre.
serdecznie.
Shiftem, cyfer.
No nie, Zielek!
Shiftem!
Nie! Kurde, spadłem.
Zielek pierwszy będzie.
Nie, serio, ja nie przeszedłem akurat tego.
O. O nie.
Naprawdę, tego nie przeszedłem.
To jest dobry początek.
Tak, to jest świetny początek.
Najlepszy. Ja czuję, że wygram wszystko z racji, że... Czekaj, timer co robił?
Spowalnia czas, jak ktoś go weźmie.
Okej, to, to, to go nie biorę.
Usze.
To to nie, to, to, to tak jest średnie.
Dobra, pa, pany, czekajcie, ja, ja zrobię tak, o, żeby nie było wam za łatwo. Tak pewnie sam w swoją kuszę wpadnę, ale... Nieważne.
No, no, dlaczego, dlaczego nie?
Monetka, dzień dobry.
E, Zasieki na spawnie.
<clears throat> Nie, żadnych zasieków na spawnie.
<laughs>
Ty wredny chamie i
O
Luxer ten klej.
podstępny.
nie, czemu sobie to położyłem?
I sam się na nim zrespił. O fuck.
Co tu się dzieje?
Dobra.
Co to jest?
Nie, no dostałem z własnej kuszy, przepraszam bardzo.
Czemu to jest zablokowane?
Co to jest?
O co tu chodzi? O co tu chodzi? Drugą sławkę aż założę z wrażenia.
Jezu, co tu się dzieje? Come on.
Ej, co? <laughs> Jaki Armagedon?
Ej, co to za moneta?
Ej, co to? Taktyczna moneta, tak?
Co to za moneta? Zielek postawił.
<clears throat> Dobra.
Co ja?
Dajesz, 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 dajesz.
Dobra, go, jest.
Ty, a obok w ogóle to jest Golf with your friends, nie? Tam widzę. Obok grają.
<laughs> Masz pułapkę przynajmniej.
A no, chyba je, no, no.
Trzeba patrzeć na jasne strony życia.
Jasna strona życia.
Przynajmniej kogoś zabiłeś.
Jas, jasne strony podłogi.
Ej, nie reklamuj, nie reklamuj mi kanałów tutaj innych.
Ej, fuck! Istnieje taki kanał, zapomniałem. <laughs> Kurwa.
Nie reklamuj mi tu. Ej!
Znaczy, kurde.
<laughs> Tak będę to krakał chyba. Chyba że będę leniwym youtuberem i nie.
A właśnie, ty montujesz czy nie? Bo nawet, nawet nie wiem, czy można coś mówić, czy, czy nie.
No, no nie wiem, no nie wiem.
Jak nie, to trochę, to, to sorry.
Znaczy wiesz, z, z, z grubsza montuję, ale tak z, z krótsza to zdarzy mi się, że zapomnę coś z lenistwa, nie?
Sorry za, za dodatkową pracę tam.
Nie kładź tam nic, nie kładź tam nic.
No więcej kurz.
Ty mendo, <laughs> nie, nie, zielak.
<laughs> Nie kładź tam nic, bo oczywiście.
Zielak więcej z nami, no. Nacieszcie się zielakiem, bo to ostatni odcinek z nim.
No nie, Luxer, twój klej!
O!
No nie. Czarna dziura, serio.
No nie, te kolce.
I zasieki na spawnie zadziałały, tak jak miały.
Doszedłem najdalej.
Zasieki.
Zasieki.
Kiedy jest zasada, nie blokujemy spawna i wszystko jest na spawnie.
Słuchaj, ja uważam to tak. Zrobimy tak.
Ja myślę, że więcej kurz.
<laughs>
Ja uwa- Nie, tych kusz jest dosyć.
Nie, starczy.
Ej, w sumie mogłem otworzyć to przejście w piramidzie. Dobra, e, kwia...
Dobra.
Przejście w piramidzie.
szanowny kwiatku.
Hmm.
Przejście w... <laughs> Ty mendo jedna. Panie Paździoch. Dobra, dobra, miejcie monetkę.
Ej, czy ty zwiększyłeś kuszę? Halo, Luxer.
Nie. Naprawdę nie zwiększyłem.
Ej, no!
O Jezu.
Mój kwiatek! Nie, to nie mój.
A!
<laughs>
To jest mój.
Co?
Kwiatek porobił youtuberów.
Weź mi ktoś wytłumaczy, co tu się stało.
Kwiatek, ziele, zielek, jak się czujesz z tym kwiatkiem?
Ej, ale dostałem punkty, nice. Mam punkty w ogóle. Ej, halo, ja chcę bombę atomową, halo. Dobra. Może zrób, zróbmy...
Ło, ostatni raz to takie bombardowanie widziałem.
Nie! Ostatnio to takie bombardowanie po
Wszystko.
W czterdziestym piątym?
Grochówie miałem.
Czy co?
Nie, ej, bez takich mi kawałów tutaj, halo.
Luxer, Luxer, nie, tu. Nie psujmy.
Nie. Luxer, to zbliżenie na Luxera takie.
Luxer.
Złowiesz.
Dobra.
Dobry jetpack. A ja idę bez jetpacka, YOLO. To wcale nie tak, że się zbyt boję, że zginę.
Siema, siema.
A Cyfer bez jetpacka.
Ja czekam aż on umrze.
Nie, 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 nie. Nie.
I pierwszy.
Wow, siema.
Pierwszy.
Nie! Jestem!
O nie!
Jestem i to z monetką! Jej! Udało mi się, pierwszy raz doszedłem do końca. Nie, w sumie drugi.
Dobra, go.
Nie, pierwszy.
Wszyscy to przeszli.
No, ale Cyfer dostanie za monetkę i za drugie.
Nice.
Gzy.
Dobra. Pi- Pixel box. Zobaczymy jakie traf... Ej, no wziąłeś mi bombę. Y... Czekaj, ja se wezmę...
Wziąłem ci bombę, muszę naprawić pewną część spawna.
A nie, bo to źle... Nie, bo to trzeba do góry. Shit, nie przemyślałem tego.
Hmm.
Ej! Ej! Ty, lis!
Ej!
Ej!
Cóż. Bo coś za łatwo się robi. <laughs>
<laughs> Nie ma.
Coś za łatwo.
Za łatwo. Gdzie ci się za łatwo robi? Halo, przepraszam bardzo.
No!
No!
Przykleiłem się.
<laughs> Ale Span bardzo ładnie Luxera próbuje zamieść, nie? <laughs>
No nie, no come on!
Ej, to się za...
Dajesz, zielek, dajesz.
Ej. To się zaczyna
Kurczę.
Jak chcesz kogoś zabić,
niemożliwe robić, wiecie?
A.
to mówisz mu dajesz. Wtedy ginie na pewno.
Jak, jak, jak chcesz kogoś coś?
No właśnie, ej, musimy, musimy coś zrobić e, z tą mapą.
Dobra, monetkę mam. Tak, mam monetkę. Chłopaki, to taktyczna monetka. O, oto patrz, robimy skarbiec. U Falaona. Czekaj, co by tutaj? Ja wezmę sobie skrzyneczkę. I wezmę ją, powiedzmy, tutaj. Zobaczymy, co się stanie.
Hydrant.
Hydrunt. Nie no, czy <laughs> co? Nie, co wy w tej piramidzie robicie?
Da się, da się to przejść. Szlak.
Luxer za szybko.
Nie da się przejść cyfer tędy.
Kurcze!
Zablokowane jest.
Nie da się, shit.
Za dużo tam jest tego.
Tak, tędy się też nie da.
Nie.
Ale, ale da się, da się jedną drogą.
Da się, da się. Jedną stroną się da.
O, właśnie to, właśnie to.
I po kuszach, i po kuszach.
Idealnie.
I jaki... Uuu!
Jak to
I skarbiec tam jest,
Uuu!
zrobił?
zapomniałem o nim.
Jaki skill.
<laughs> Teraz, teraz.
Co ty, co ty robisz?
Ej!
Skarbie!
A, o fuck!
No patrz chłopa, nie?
Nie wierzę w ciebie.
Co ten robi?
<laughs> Ja chcę moje pieniądze.
<laughs> Ja chcę moje pieniądze za odcinek. Ej, nie wiem, czy ten hydrant się... Dobra, hydrant jednak się nie zgrywa aż tak dobrze.
A mógłby. Wtedy nie dałoby się wyjść.
A mógł zabić?
Ty, no to się to wygra teraz.
To było, to było najlepsze przejście, jakie widziałem.
No, monetkami?
Patrz, ile punktów zrobił. Patrz to! Jaki nienormalny.
Przegonił mnie.
Cheater normalnie.
Ty, bo tam portal jakiś jest, nie? Nie, nie ma już tego drugiego.
E, korona cierni... Co?
Mamy portal.
Zro- ja zrobię pazurki.
<laughs> Tego jeszcze nie było.
Nie, i chyba cię powaliło, że, że tego Sfinksa tam.
Jakimś cudem.
Nie ma...
To więcej, zróbmy, zróbmy mu futerko. Czemu nie?
<laughs>
O nie, co, co wy żeście mu fryzurę zrobili?
Zróbmy mu...
I ten nos, daj to!
To jeszcze tylko kwiat.
Ej, panowie,
Ja
<laughs>
panowie, ej, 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 panowie. <laughs> Bawcie się dobrze. <laughs>
też się baw dobrze.
Kurczę, no nie. Ja padam od razu na spawnie, więc ja tylko wam będę utrudniał.
Fuck.
I to jest moja jedyna misja. Moje zadanie, życiowy cel. Ej, Zielak!
Zielek, nie wierzę!
Skąd ty się tam żeś wziął?
O kurde.
Za dużo kolców, ale o, pośmiertny!
Nie, nie będzie.
Nie będzie.
Kolce mnie zatrzymają.
Co jeszcze Luxer żyje.
Luxer, Luxer tylko czeka i patrzy, jak ja to robię.
Ha.
What?
Udało mu się!
Ja, jest mistrz.
Nie! Niemożliwe.
Mistrz.
Pułapka, pułapka.
Skill.
<laughs> Ej, znowu jestem czarnym koniem, a gram owcą.
Łapka.
Co jest grane? Halo, przepraszam.
Czarna owca.
Duży wybór mi zostawiacie, koledzy. Dobra.
Dobra deska.
<clears throat>
Dobra deska.
Panowie?
To nic nie zmieni.
Hehe.
A ta deska jeszcze lepsza. Jestem, jestem fanem.
Dobra, jest extra box, jest extra box.
<laughs> Kusza.
No nic mi nie zostawiacie znowu. A dobra, bierę to dech.
Same kusze.
Kto wziął kuszę?
Ej, ja nie wiem, co się zbugowało z tymi kuszami, że same kusze są.
Ej, no przestań, gdzie ty z tą kuszą? Porob...
Dobra, nie, no to jest za ciężkie.
<laughs> Zastaw, Lis, zastaw jakąś kuszę.
Ja jestem obrońcą.
Co to je?
Nie.
Obrońcą praw zwierząt jestem.
Na spawnie, czy ty jesteś głupi?
Nie, nie jestem. Żartowałem.
No nie, no znowu padłem na starcie, o co... Ta gra jest głupia.
To jest.
Nie bawię się dobrze.
Nie, no musiałem wyskilować.
Dopiero teraz zauważyłem, którędy wy wychodzicie.
Ej, no bo ułatwiłem to aż tak?
Co?
To nie ja. Ja tego nie postawiłem.
Aż tak ułatwiłem?
Co to dał?
Porobił.
Tak.
Bez jaj. I teraz powinna ci strzała jakaś randomowa taka uderzy na koniec.
Darmowe punkty. O nie, ale to było chamskie.
To było idealne. Patrz to. Nie.
Nie.
Co on to wygrał?
Jest!
Nie.
Wygrałem! Wygrałem minimalnie.
Nie, jak on to mógł zrobić? No halo, przepraszam.
W takim razie to już by było na tyle w tym odcinku. Tak, bardzo
Ty
Ej, czek, czekaj,
długi.
nie kończysz, tylko cyfer.
czekaj, mam dziewięć minut, musimy jeszcze przez minutę coś zrobić. <laughs>
A!
Yy, no, to ten teges.
To y, robimy latanie, latanie w lobby challenge.
e, tak, to, to, jest, to jest jeszcze jedna runda, żeby nie było, moi drodzy.
Tańczymy.
<laughs> Musi być dziesięć minut, bo jak, kto tam pieniędzmi rzuca, halo? Myślałem, że, już myślałem, że ktoś ilustrował, y, dlaczego do dziesięciu minut do, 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 dobijamy, nie?
Eee, nieważne.
<laughs> Czekaj, czekaj, zobaczcie, ja wam za, zailustruję tutaj, nie? Czekajcie, ile mamy czasu? Dobra, jeszcze trzydzieści sekund, bo, bo jak generalnie...
Dobra, go, ro, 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 robimy kolejną, kolejną grę.
Ej, bo jak generalnie ten, bo jak generalnie będzie dziewięć minut, to będę miał tyle za ten odcinek, a, a jak będzie, a jak będzie dziesięć, to będę miał tyle, no. Znaczy tyle to dostaję za odcinek dwadzieścia tysięcy
No.
E, wszyscy widzimy.
No więc pamiętajcie włączyć adblocka i oglądać reklamę.
wyświetleń, więc... Tak. Więc pamiętajcie o włączeniu adblocka, oglądajcie reklamy yy, i co?
Ej, w sumie to mam outro, więc nie wiem, po co to przyciągamy, yo. Dzięki za oglądanie.
E, tak, siema.
Yy, śmieszki, heheszki.
Do zobaczenia, do usłyszenia.
Do zobaczenia wszystkim w kolejnym odcinku.
Siema.
Zostawiacie łapki w górę. Wysyłajcie pieniądze od rodziców donate. <clears throat> Co? <clears throat> Cześć, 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 papa.
No. Siema.
Elo.